Witam Was, kochani, serdecznie. Jesteśmy u Rafaela. Jesteśmy na bazie własnej Labor, nie? Laboratorium. Dwie osoby mamy. Ile cywilizacji?
11, 11.
Ile? 11 cywilizacji przybyło przyglądać się. Musiałam się spytać, bo akurat wyszłam na chwilę. Ile cywilizacji przybyło. Także zapraszamy do laboratorium. Pierwsza Barbara Maria, hasło Brzoza. I następna Małgorzata Barbara, hasło Nero. Zapraszamy pierwszą. Barbara Maria, B A R B A R A.
B A R B A R A P M A R I A.
Zweite Maria.
Okay, es liegt auf dem Marmortisch.
Ukazała się na stole marmurowym. Skan zjechał, wziął namiary i ukazał się cały szkielet jako pierwszy.
Das Scan ist schon im kompletten Körper. Man sieht den Knochenbau. Jetzt ist die komplette Wirbelsäule aufgeblinkt.
Cały układ kręgosłupa rozbłysnął, zniknął.
Okay, gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind komplett die Gelenke aufgeblinkt, also im ganzen Körper.
Wszystkie stawy rozbłysnęły, zniknęły w całym ciele.
Okay, gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Und jetzt sind die Knochen, also die Fußknochen auf beide Seiten aufgeblinkt.
Kości stóp, obydwie stopy zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Muskulatur.
I teraz muskulatura się ukazała.
Die komplette Nacken- und Rückenmuskulatur ist aufgeblinkt.
Cały kark i plecy, muskulatura zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist die komplette Bauchmuskulatur aufgeblinkt.
I cała muskulatura brzuszna zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein. Jetzt noch die Blasenmuskulatur.
Ukazała się z powrotem. I muskuł kierujący moczem zniknął.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
I ścięgna teraz.
Die Sehnen und Bänder in Händen und Füßen sind aufgeblinkt.
W rękach i nogach ścięgna rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man die inneren Organe.
Teraz organy wewnętrzne.
Das sind 5 Teile vom Gehirn.
5 rozbłysków na mózgu. Te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es 4 Lymphknoten.
Na układzie limfycznym 5 rozbłysków. Te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Schilddrüse.
Część tarczycy zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sieht man den Herzkreislauf.
Układ krwionośny teraz.
Jetzt sind es 7 Teile vom Kreislauf.
7 rozbłysków na żyłach. Te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Leber.
Część wątroby zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Magenschleimhäute.
Żołądek od wewnątrz rozbłysnął, zniknął.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es 3 Teile vom Darm.
3 rozbłyski na jelitach. Te miejsca zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist es jeweils ein Teil von der rechten und linken Niere.
Obydwie nerki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man das komplette Nervensystem.
I układ nerwowy teraz.
Das sind 7 Teile.
7 rozbłysków i te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Sieht man das Haut und das Gewebe.
Teraz cała skóra ze wszystkim, co pod skórą.
Das sind 4 Teile.
4 rozbłyski i te części skóry zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Der Scan ist weggefahren.
Skan podjechał do góry.
Sie sitzt da, sie freut sich.
Usiadła sobie na stole. Bardzo się cieszy.
Jetzt steht sie auf, kommt auf einen zu, bedankt sich.
Zeszła ze stołu. Podeszła do całej grupy, składa podziękowania.
Jetzt verabschiedet sie sich und sie geht Richtung Portal.
Żegna się. I zniknęła w portalu. Bardzo się cieszymy. Następna osoba dostała pomoc u Rafaela w laboratorium. Zapraszamy następną. Małgorzata Barbara. Simone przekazuje wizerunek. M A L G O R Z A T A.
M A L G O R Z A T A
Zweite Barbara B A R B A R A.
B A R B A R A. Okay. Gut, sie liegt auf dem Marmortisch. Das Scan ist schon vom kompletten Körper.
Ukazała się na stole marmurowym. Skan wziął na miary całego ciała i cały szkielet najpierw się ukazał.
Sieht man den Knochenbau. Jetzt sind es 4 Teile von der Wirbelsäule.
7 rozbłysków na kręgosłupie, te kręgi zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist der Kieferknochen, also oben und unten, wo aufgeblinkt ist.
Obydwie szczęki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Handgelenke.
Nadgarstki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es noch die Hüftgelenke.
Stawy biodrowe zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Muskulatur.
Teraz muskulatura całego ciała.
Jetzt sind es 6 Muskeln im Rücken, wo aufgeblinkt sind.
6 muskułów na plecach zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es 2 Bauchmuskeln.
2 muskuły brzuszne zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das ist die Oberarmmuskulatur.
Te bicepsy zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die Sehnen und Bänder.
Teraz ścięgna.
Die Sehnen und Bänder in Händen sind aufgeblinkt.
W rękach ścięgna rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man die inneren Organe.
Teraz organy wewnętrzne.
Das sind 3 Teile vom Gehirn.
3 rozbłyski na mózgu, te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt jeweils 2 Teile vom rechten und 2 Teile vom linken Auge, wo aufgeblinkt sind.
Gałki oczne obydwa rozbłysnęły, zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das ist das Zahnfleisch, wo aufgeblinkt ist.
Dziąsła rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut. <clears throat> Jetzt sind es 3 Lymphknoten.
Na układzie limfycznym 3 rozbłyski, te miejsca zniknęły.
Das fügt sich wieder ein. Jetzt sieht man den komplette Herzkreislauf.
Ukazały się z powrotem. Teraz układ krwionośny.
Das sind 4 Teile.
4 rozbłyski na żyłach, te miejsca zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
<clears throat> Jetzt ist ein Teil von der Lunge.
Część płuc zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil vom Magen.
Część żołądka rozbłysnęła, zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der rechten und linken Niere.
Obydwie nerki zniknęły.
Okay, gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man das komplette Nervensystem.
Cały układ nerwowy.
Das sind 4 Teile.
4 rozbłyski.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Sieht man das Haut und das Gewebe.
Cała skóra ze wszystkim, co pod skórą.
Das sind drei Teile.
3 rozbłyski i te części skóry zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Der Scan ist weggefahren, sie hat Tränen in den Augen.
Skan podjechał do góry. No, siedzi na stole i ma łzy w oczach, jest bardzo, bardzo wzruszona.
Bedankt sich.
Składa podziękowania, zeszła ze stołu.
Ja, es geht gerade noch Informationen von Vesius.
Wezus przekazuje informacje, które ta istota zapomniała w sobie, przypomina jej.
Jetzt bedankt sie sich nochmal.
Zadowolona jest, spokojna, składa jeszcze raz podziękowania.
Und jetzt verabschiedet sie sich und sie geht Richtung Portal.
Żegna się i znika w portalu. Cieszymy się, następna istota otrzymała pomoc u Rafaela w laboratorium. Zapraszamy Was serdecznie, zostańcie zdrowi, namaste.